Orędzie świętego Michała Archanioła przekazane do Luz de Maria de Bonilla czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, przychodzę do was posłany przez naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Jako Książę Zastępów Niebieskich przestrzegam was, po to, żebyście byli świadomi tego, że wiara jest fundamentalna w życiu każdego dziecka Bożego, a w tym szczególnym momencie nawet bardziej. Prawdziwa wiara nie zatrzymuje się. Jest ciągłym rozwojem poszukiwania kierowanego przez Ducha Świętego, jako że jeśli kierujecie się wyłącznie rozumem, to dociera on w końcu do granicy, której nie jest w stanie przekroczyć. Ci, którzy tylko wciąż rozumują, nigdy nie osiągną prawdy. Rozum jest skończony i musicie zwracać się do Ducha Świętego, aby rozeznawać pod Jego przewodnictwem, nie przez samych siebie, lecz przez trzecią osobę Trójcy Przenajświętszej. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, ludzkość kroczy potykając się o kolejne przeszkody. Myślicie o wojnie, ponieważ jej doświadczacie. Macie ją przed sobą, możecie ją zobaczyć, ale zostajecie w miejscu, nie myśląc o tym, co dalej. Choroba nadciąga nad ludzkość na różne sposoby, przez użycie broni biologicznej i przez zarażenia od innych osób, z powodu mutacji innych chorób. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się. Europa cierpi z powodu ciężkiego ataku terrorystycznego. Cierpienie jest wielkie. Módlcie się. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się. Nieoczekiwany wielki kryzys ekonomiczny nadciąga i przez ten kryzys ludzkość wpada w panikę.
Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się, nadchodzą mroczne dni, wielki blackout zapada nad ziemią. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się, wojna dociera do Ameryki. Módlcie się, módlcie się. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się za rządzących narodami w konflikcie na Bliskim Wschodzie. Broń, której wszyscy się lękają, się rozprzestrzeni i wywoła wielkie spustoszenie. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, obudźcie się i błagajcie Boga Trójjedynego z powodu bliskiego użycia broni atomowej na Bliskim Wschodzie. Zjednoczcie się i módlcie się jako dzieci Boże. Uwielbiajcie Przenajświętszą Trójcę w tym dniu świątecznym. Wstawiajcie się za ludzkość, nie bądźcie obojętni, orędujcie. Któż jest jak Bóg? Nikt nie jest jak Bóg. Błogosławię was, moja ochrona jest z wami. Święty Michał Archanioł.